Cześć, witajcie w cotygodniowym filmie, w którym przedstawiam Wam moje typy na ligi egzotyczne. Ja nazywam się Adam Kotleszka i zabieram Was do świata egzotycznego typowania. Słuchajcie, na początek takie małe podsumowanie tego, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu, jeżeli chodzi o typy. Kilka kuponów weszło, kilka oczywiście nie. Tak zawsze będzie, jeżeli ktoś się nastawiał na to, że tutaj będą tylko i wyłącznie typy, które będą wchodzić, no to od razu go rozczaruję, tak nie będzie. Zawsze czasami będą się zdarzały też no, wpadki po prostu. Przytoczę Wam kilka kuponów, które w tym tygodniu postawiłem. Muszę się podeprzeć, bo było ich trochę. Słuchajcie, ten kupon, którym się najbardziej chcę pochwalić, to wczoraj. Liga Islandzka ruszyła. Wystawiłem, postawiłem na dwie rzeczy właściwie. Na wynik meczu Thor Akureyri kontra Grindavik na zespół gospodarzy. Kurs dwa zero pięć. Udało się, pewna wygrana gospodarzy. W drugim meczu, kiedy grał Keflavik z Afturelding, też postawiłem tym razem nie na gospodarzy, a na to, że oba zespoły strzelą gole. Gospodarze co prawda wysoko wygrali, natomiast faktycznie goście też zdobyli tę jedną bramkę. Łączny kurs trzy dwadzieścia dwa, więc bardzo, bardzo zacny, powiedziałbym. I to jest ta, to jest ta fajna rzecz. Zaczęliśmy od pozytywnej informacji, no to ta gorsza, żeby nie było, że tutaj same kupony wchodzą, bo tak nigdy nie będzie, będę to podkreślał. Żałuję mocno tego kuponu, który w ostatnim filmie Wam podawałem. Rapid Wiedeń grał z Wolfsbergerem. Tutaj dawałem na to, że jeden iks, czyli na to, że Rapid tego meczu nie przegra. Rapid bardzo dobrze zagrał w tym spotkaniu, więc ten kupon, ten zakład nam wszedł. Drugie spotkanie to była Liga Litewska. To był mecz o godzinie szesnastej z niedzieli, a więc Riteriai grała z Sūduvą Mariampol. Postawiłem, że będzie powyżej dwa i pół, kurs jeden pięćdziesiąt dwa, jak najbardziej weszło. Zepsuł nam jeden mecz, tę całą, ten cały kupon. Hartberg grał ze Szturmem, aż sobie muszę przypomnieć, jaki ten wynik był w tym meczu, natomiast no to nam nie weszło niestety. Stawialiśmy tutaj na to, że Hartberg tego spotkania nie przegra, no bo Szturm, tak jak już sobie ustaliliśmy, gra tak naprawdę no w dużej mierze o pietruszkę, tak się przynajmniej wydawało, natomiast to spotkanie przebiegało następująco. Szturm obecnie jest cały czas ostatni w grupie mistrzowskiej, a wynik tego spotkania to już go sobie tutaj odnajdziemy za momencik. A ten Szturm ostatnio, powiem Wam, robi mi dużo, dużo problemów. Tak, Szturm wygrał ten mecz dwa do jednego. No, przedziwne to było, tym bardziej, słuchajcie, no to jest życie typera tak zwane, że ten gol na dwa do jednego, właściwie oba gole dla Szturmu padły, słuchajcie, w minutach osiemdziesiątej piątej i osiemdziesiątej ósmej. Przypominam, że postawiliśmy jeden iks, a więc wystarczyło, żeby był remis i też kupon by wszedł. Natomiast no, po tych golach w samej końcówce Szturm, mimo że przegrywał zero jeden od dziewiątej minuty, przez te gole w końcówce kupon niestety nie wszedł. Szkoda, bo kurs też był bardzo, bardzo zacny, trzy piętnaście łącznie.
trzy czternaście, przepraszam, łącznie, więc no, no ale to czasami tak bywa, dlatego zachęcam Was do tego, żebyście zawsze te, ja Wam podaję zazwyczaj tutaj ogólne moje przemyślenia na poszczególne wydarzenia, pokazuję mój kupon, który postawię, natomiast Wy nie musicie tego brać jeden do jednego, możecie wybrać sobie po jednym wydarzeniu z tego kuponu to, które będzie według Was najbardziej trafne, do tego zawsze zachęcam, wtedy no nie będziecie się bili z myślami, że a, mogłem nie stawiać tak jak on, mogłem postawić troszeczkę inaczej. No ale dobrze, przechodzimy w takim razie do tego kuponu dzisiejszego. Słuchajcie, mam dla Was na niedzielę trzy wydarzenia. To będzie Liga Uzbecka, która też już wróciła, Superliga, mecz Andijon, Metalurg Beksabad, właściwie Bekabad. No, oby tu nikt nie był Beksą po tym meczu, <laughs> żeby to wszystko nam weszło. Metalurg wrócił po przerwie spowodowanej koronawirusem bardzo silny, rozbił Lokomotiv Taszkent na jego terenie trzy do zera. A, a ekipa gospodarzy niedzielnego meczu, a więc Andijon, tylko zremisowali dwa do dwóch z ostatnią drużyną w lidze. Wydaje mi się więc, że tutaj Metalurg powinien pójść za ciosem. Kurs na nich jest naprawdę zachęcający. Oni generalnie na wyjazdach radzą sobie dobrze. Meczów nie przegrywają zbyt wiele w, ostatnich, w ostatnim czasie. Rzadko strzelają trzy gole. Teraz im, im się, im się zdarzyło. Pokazali, że są mocni na początku, więc myślę, że tutaj też powinni poradzić sobie z Andionem. Kurs, tak jak mówię, zachęcający, więc rozważcie postawienie właśnie dwójki w tym meczu. Andion, Metalurg, Bekabad. Mecz startuje o szesnastej w niedzielę. Drugie wydarzenie, które chciałem Wam zaproponować, to jest Liga Łotewska. O siedemnastej Spartaks Jurmala gra z Riga F C, a więc tutaj mecz naprawdę bardzo interesujący, jak na warunki Ligi Łotewskiej właśnie. Stawiam tutaj, że będziemy oglądali trochę goli, powyżej dwa i pół. Kurs jeden sześćdziesiąt siedem. Już tłumaczę dlaczego. Riga generalnie ma patent na Jurmalę. Ostatnie pięć meczów to jest za każdym razem wygrana ekipy Rygi, przepraszam, cztery wygrane na pięć meczów, ale za każdym razem Jurmali strzelali aż cztery gole. Tam były takie wyniki jak sześć jeden, tam były takie wyniki jak cztery do zera. Był też taki mecz, w którym oba zespoły podzieliły się punktami i padł tam remis cztery do czterech, więc prawdziwa strzelanina. Dlatego wydaje mi się, że tutaj też cały czas te powyżej dwa i pół jest jak najbardziej realne. Tym bardziej, że oba zespoły nieźle zaczęły rozgrywki litewskiej, łotewskiej, przepraszam, ligi. Ryga wygrała swoje spotkanie, Spartak Jurmala również. Wahałem się tutaj, czy nie postawić na Rygę, natomiast właśnie ze względu na to, że Jurmala, widziałem ten mecz, zagrała naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Na wyjeździe z Mettą wygrała, więc no, nie będą tutaj raczej chłopcami do bicia, tak mi się wydaje. Raczej stawiałbym tutaj na to, że padnie w tym meczu po prostu no, trochę bramek, przynajmniej trzy, więc to jest mój typ na to spotkanie. I trzecie spotkanie z niedzieli to też Liga Łotewska. Muszę przyznać Wam, że no, mam słabość do tych lig bałtyckich, Litwa, Łotwa, Estonia. Stąd też na dłużej zostaniemy właśnie w Łotwie, na Łotwie. Liepaja Metta. To jest mecz o godzinie dziewiętnastej, a więc ten kończący kolejkę. Liepaja dobrze zaczęła ten sezon, wygrała na trudnym terenie z ekipą Daugavpils. Metta z kolei od porażki z Jurmalą. O tym Wam mówiłem przed momentem. Przegrali u siebie.
Generalnie Liepaja na ogół radzi sobie bez problemów z Metą. To jest dokładnie dziewiętnaście zwycięstw na dwadzieścia cztery mecze, więc nawet ta no, statystyka pokazuje nam, że tutaj oni też będą faworytem. Natomiast moją uwagę bardziej przykuwa to, że oni w tych dwudziestu czterech meczach zdobyli pięćdziesiąt cztery gole przeciwko właśnie Mecie. W niedzielę będą faworytem. Kurs jest na to niski, więc tutaj bym się chyba nie bawił w to. Raczej postawiłbym właśnie na to, że też zobaczymy powyżej dwa i pół gola. Myślę, że spokojnie te trzy bramki, może sama Liepaja zdobędzie, a może też Meta trafi jakieś trafienie na pocieszenie tak zwane. To są moje typy, tak wygląda mój kupon, więc przemyślcie, czy chcecie go skopiować jeden do jednego, czy chcecie po prostu wyjąć któreś z wydarzeń z tego kuponu. Bardzo chętnie też poznam Wasze typy, piszcie w komentarzach na te ligi egzotyczne oczywiście, a więc wszystkie spoza top pięć. Jeżeli stawiacie coś na niedzielę spoza top pięć albo generalnie w najbliższych dniach, dajcie znać, jestem bardzo, bardzo ciekawy. No i tradycyjnie dla Was mam też niespodziankę. Wejdźcie na mojego Twittera, tam konkurs odnośnie typowania meczu Rosenborg-Molde, który mam dzisiaj przyjemność komentować o godzinie dwudziestej trzydzieści, hit Ligi Norweskiej. Na Twitterze szczegóły można zgarnąć na swoje konto w Betclic fajną nagrodę. Tradycyjnie też jest konkurs pod tym filmem. W komentarzach, słuchajcie, poproszę Was o to, żebyście wytypowali mecz, a niech będzie ten mecz Liepai z Metą, a więc ten najpóźniej rozpoczynający się jutrzejszy w Lidze Łotewskiej o godzinie dziewiętnastej. Liepaja Meta. Pierwsza osoba w tym, pod tym filmem, która w komentarzu napisze poprawny wynik tego meczu i poda swoje konto w Betclic, dostanie bonus w postaci pięćdziesięciu, pięćdziesięciu złotych na swoje konto. Przed tygodniem mieliśmy trafienie, użytkownik dostał swój, swój bonus, zasil-, jego konto zostało zasilone, więc wszyscy są zadowoleni. Dajcie znać, jaki wynik przewidujecie. Nic Was to nie kosztuje, a możecie w sumie tylko zyskać. No i druga oczywiście opcja, jeżeli nie macie jeszcze konta w Betclic, to jest link w opisie do tego filmu, przez który możecie się zarejestrować. Wystarczy, że przez niego się zarejestrujecie. Przy rejestracji podacie kod A K pięćdziesiąt i macie pierwszy zakład bez ryzyka, a więc no też świetna opcja dla tych, którzy chcą troszeczkę pobawić się z wyższymi kursami, zagrać coś mniej oczywistego. Do pięćdziesięciu złotych, jeżeli Wam wejdzie, to świetnie, jeżeli, jeżeli nie, to te pięć dyszek wróci na Wasze konto, nawet jeżeli ten zakład będzie przegrany. Fajna opcja na to, żeby troszeczkę zaszaleć w weekend, nic nie ryzykujecie, więc zachęcam do rejestracji przed, przez ten link w opisie filmu. No i tradycyjnie trzymam kciuki za to, żebyśmy kolejny tydzień przetrwali jak najbardziej zielono. Dzisiaj koszulka zielona nawet specjalnie pod to, żeby kupon był zielony. Zaglądajcie na mojego Twittera, tam podrzucam swoje typy na ligi egzotyczne. W ciągu tego najbliższego tygodnia też tak będzie, więc zachęcam, dzielcie się też tymi typami ze mną. Zawsze ciekawi mnie to, jak Wy obstawiacie. A więc do dzieła, powodzenia i widzimy się za tydzień.